Dzień dobry, tu Onet Audio. Słuchasz biznesowego briefingu Onetu. Jest środa, dwudziestego dziewiątego stycznia. Minister Aktywów Państwowych Jakub Jaworowski ogłosił przełom w sprawie nałożenia ceł na nawozy azotowe z Rosji i Białorusi. Komisja Europejska przyjęła propozycję taryf, mając na celu ochronę polskiej branży chemicznej oraz długoterminowe bezpieczeństwo żywnościowe Europy. Decyzja ta, wspierana przez Polskę i kraje bałtyckie, musi teraz zostać zatwierdzona przez Parlament Europejski i liderów Unii Europejskiej. Wprowadzenie ceł ma ograniczyć import rosyjskich nawozów, co jest kluczowe dla grupy Azoty, zmagającej się z problemami związanymi z tanim importem ze wschodu. Przenosimy się teraz do wiadomości z sektora finansowego. W tym tygodniu amerykańska Rezerwa Federalna i Europejski Bank Centralny podejmą decyzje dotyczące stóp procentowych. Fed prawdopodobnie utrzyma stopy na niezmienionym poziomie, z możliwością dwóch obniżek w ciągu roku, ze względu na silną gospodarkę i niepewność polityczną. Z kolei E B C planuje obniżkę o zero przecinek dwadzieścia pięć punktu procentowego, kontynuując luzowanie polityki pieniężnej w odpowiedzi na słaby wzrost gospodarczy i spadającą inflację. W Polsce sytuacja jest mniej przejrzysta, a decyzje Rady Polityki Pieniężnej są niepewne, mimo że warunki do obniżek mogą się pojawić w drugim półroczu. Zmieniamy temat. Przyjrzyjmy się teraz sytuacji na rynku drewna. Rosyjskie firmy omijają sankcje na eksport drewna, kierując dostawy do U E przez Chiny, Kazachstan i Turcję. Polska jest jednym z głównych odbiorców tego drewna, co budzi obawy o legalność tego procederu. Organizacja Earthsight domaga się śledztwa w tej sprawie, wskazując na nielegalny eksport drewna brzozowego o wartości półtora miliarda euro do państw Unii, w tym do Polski, Niemiec, Hiszpanii, Portugalii, Włoch i Estonii. Na koniec przenosimy się do Grenlandii. Grenlandczycy wyrazili zdecydowany sprzeciw wobec idei dołączenia do U S A, co potwierdza sondaż przeprowadzony przez firmę Verian. osiemdziesiąt pięć procent mieszkańców Grenlandii jest przeciwnych staniu się częścią Stanów Zjednoczonych. Premier Grenlandii Mute Egede planuje referendum w sprawie niezależności od Danii, co pozwoliłoby wyspie na większą autonomię w planowaniu przyszłości. Prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump ponownie rozważa przejęcie Grenlandii, co wywołuje niepokój w Kopenhadze i wśród europejskich rządów. To był biznesowy briefing Onetu. Więcej informacji w kolejnym wydaniu, na które już teraz zapraszamy. Aktualne treści na temat finansów znajdziesz w aplikacji Onet Audio. Podcast został przeczytany przy użyciu narzędzia A I.